Witam na moim kanale Countess i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmiku serii Workshop prowadzi artystka malarka Countess. Dziś dalsza część portretu w oleju, w której opowiem o mojej kompozycji. Chcąc zademonstrować Państwu kolejne kroki w malowaniu portretu i biorąc pod uwagę fakt długiego czasu, jaki potrzebuje farba olejna, aby nałożona na płótno wyschnąć na tyle, by nadawać się do dalszej obróbki, zdecydowałam się utworzyć kompozycję złożoną z 7 portretów. W związku z powyższym, podczas gdy miejsce na jednej z portretowanych twarzy jeszcze schnie, ja będę mogła zająć się malowaniem kolejnej, by móc w krótszym czasie przekazać Państwu niezbędne informacje. Tworząc szkic kompozycji, zwróciłam się do natury, bo właśnie natura wywiera ogromny wpływ na twórczość artysty. W odpowiedzi otrzymałam tę dużo mówiącą fotografię, co wpłynęło na powstanie takiego właśnie szkicu na papierze. Zakładałam, że podstawa kompozycji będzie rozbudowana, pień główny będzie piąć się ku górze, a boki rozgałęziać się. Taki był koncept. Ten koncept przeniosłam na płótno, swobodnie szkicując węglem rysunkowym. W pokaźnych rozmiarów roślinę wpisałam twarze 7 członków mojej rodziny. Dalej, postępując zgodnie z własną ideą, postarałam się ich twarze skierować w różne strony, chcąc jednocześnie, by ich wzrok skupiał się w jednym punkcie, tak by uzyskać wrażenie zaprzątnięcia całej grupy jednym problemem. Proszę, oto moja kompozycja. Więcej o tworzeniu kompozycji i o złotym środku opowiem w innym filmiku, na który zainteresowane tym tematem osoby zapraszam. Ja dzisiaj już żegnam się z Państwem, życzę przyjemnych doznań podczas tworzenia własnego portretu. Proszę o feedback i kciuki w górę, jeśli ten filmik podobał się. Tych z Państwa, którzy chcą być na bieżąco informowani o pojawieniu się każdego następnego filmiku z tej serii, proszę o abonowanie mojego kanału Countess. I jeszcze raz zapewniam, że chętnie odpowiadam na związane z tematem pytania. Do zobaczenia już wkrótce!